Witajcie, już dawno prosiliście mnie o audycję na temat domów jednorodzinnych, czy warto w nie inwestować, czy warto budować dom, jak to ma się w porównaniu do mieszkań, jakie są koszty, jakie wielkości. No i częściowo postaram się odpowiedzieć na Wasze pytanie, czy jest to dobra pora na budowanie domu jednorodzinnego i wbrew pozorom wydaje się, że w ogóle dane mówią o tym, że wiele osób uznało, że jest to bardzo dobra pora. Zanim przejdę do tych danych i tych informacji, no to zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału, do bycia patronem. Patroni zawsze dostają więcej linki do Patronite na dole. Możecie też nas wspierać na YouTube. Przypominam, że na stronie symen dwadzieścia cztery kropka p l są kursy o obrocie nieruchomościami, to są kursy online dla wszystkich, którzy zainteresowani są czy to inwestowaniem, czy pośrednictwem w obrocie nieruchomościami. A teraz zaczynamy. Najpierw rzućmy okiem na te dane, które pokazują liczbę pozwoleń na budowę mieszkań wydanych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w pierwszych czterech miesiącach. Na razie tylko takie dane są dostępne i te budowy indywidualne na żółto podkreślone. Zobaczcie, w tych czterech miesiącach mamy sto cztery i siedem dziesiątych procent wykonania planu z roku poprzedniego. Dodam, że w całym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym w stosunku do dwa tysiące dwudziestego trzeciego liczba wystąpień o pozwolenie na budowę była o dziewięć i trzy dziesiąte procent wyższa, czyli mamy progres w dwa tysiące dwudziestym trzecim i kontynuację tego progresu w dwa tysiące dwudziestym piątym. A jak spojrzycie się linię niżej, wiersz niżej, te czerwone podkreślenia takie siedemdziesiąt pięć procent wykonania dla budownictwa przeznaczonego na sprzedaż lub na wynajem. Najczęściej jest to po prostu budownictwo deweloperskie. Zobaczcie, jaka różnica. U deweloperów jest widać, widoczny taki pesymizm, przewidywanie mniejszej podaży, czy też dążenie do raczej zmniejszenia podaży, bo obawa przed malejącym popytem, no też chęć podbicia cen. Skoro mniej produkujemy, no to możemy żądać wyższych cen. Te rekordy u deweloperów były w roku poprzednim. dwa tysiące dwudziesty czwarty był to wyjątkowo dobry rok dla deweloperów, zarówno pod liczbą pozwoleń, jak i liczbą uruchomionych nowych budów. Możecie też spojrzeć szybko, budownictwo komunalne trzysta trzydzieści osiem punktów. Taka różnica, ogromny trzykrotnie wzrost, ale tak naprawdę liczba tych mieszkań nadal jest po prostu niewielka. Przejdźmy jednak do liczby rozpoczynanych budów.
W liczbie mieszkań, których budowę rozpoczęto w budownictwie indywidualnym, czyli są to przeważnie oczywiście domy jednorodzinne. Przy okazji przypominam, że dom jednorodzinny to jest też taki dom, w którym mogą być dwa lokale mieszkalne albo lokal mieszkalny i jakiś lokal użytkowy, ale te definicje omawiałem już wielokrotnie, więc nie wracajmy teraz do tego terminu. Skupmy się, że jest to budownictwo indywidualne. No tutaj w odróżnieniu od uzyskiwanych pozwoleń ten optymizm w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest trochę niższy. Mamy tylko jeden i cztery dziesiąte procent więcej, a w zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, w stosunku do dwa tysiące dwudziestego trzeciego był to wzrost o ponad dziesięć procent. Tak więc widać, że troszeczkę ten optymizm usiadł. Na marginesie warto też zauważyć, że deweloperom również wychudło, przynajmniej w tych pierwszych czterech miesiącach dwa tysiące dwudziestego piątego i oni po prostu zaczynają mniej budów o około dwanaście procent w porównaniu z tym, co było w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Trzeba jednak podkreślić, że dwa tysiące dwudziesty czwarty był to wręcz rekordowy rok w budownictwie deweloperskim pod liczbą rozpoczętych budów nowych mieszkań. To osiągnęliśmy tak naprawdę drugi wynik od czasów przemian ustrojowych. No więc teraz mamy ten spadek i tak jak powiedziałem poprzednio, jest to też troszeczkę spowodowane tym, że deweloperzy nagle zobaczyli, że bardzo tłumnie ruszyli do budowania i trochę się tego przestraszyli. Zobaczyli, że nie będzie wprowadzany program zero procent, stracili w niego wiarę, no i postanowili zahamować swoją działalność deweloperską, może nie tyle zahamować, co ograniczyć. Co jednak dzieje się na budowach domów jednorodzinnych i czy warto teraz zaczynać budowę tego domu jednorodzinnego? Zanim jeszcze przejdę dokładnie do tego tematu, to taka drobna uwaga. Od wielu lat widzimy, że te nowo budowane domy jednorodzinne są coraz mniejsze. W ciągu ostatnich lat, między rokiem dwa tysiące dziesiątym a dwa tysiące dwudziestym czwartym, przyjmuje się, że te powierzchnie domów jednorodzinnych zmniejszyły się, powierzchnie użytkowe, o kilkanaście procent. I ten trend utrzymywał się w miarę stale, przy czym gdzieś tak koło dwa tysiące dwudziestego roku nastąpiło takie tąpnięcie w tych powierzchniach.
Dlaczego tak się dzieje? Historycznie patrząc jeszcze na dłuższy okres czasowy, czyli na przykład trzydziestu czy też czterdziestu lat, to można powiedzieć, że z bardzo różnych powodów. Jedną dość istotną przyczyną są w ogóle zmiany w naszym stylu życia. No, po pierwsze, już niekoniecznie chcemy mieszkać w takich domach wielopokoleniowych, gdzie mieszkają dziadkowie, rodzice i dzieci, i w takich domach no, potrzeba było wiele pomieszczeń, wiele pokoi, dzieci też było więcej w rodzinie. No, siłą rzeczy w takim razie dom stawał się większy, ale jak zaczęliśmy się dorabiać, to te domy zaczęły być budowane coraz mniejsze, ale ta przemiana, można powiedzieć, zaszła w latach dziewięćdziesiątych i na początku lat dwutysięcznych. Zaczęliśmy się po prostu dorabiać, już nie musieliśmy koniecznie mieszkać z naszymi rodzicami, w sensie dziadkami, w takich trzypokoleniowych domach. Na to wszystko zaczęły się też nakładać rosnące koszty utrzymania domu. Wtedy już rosnące i coraz bardziej odczuwalne. Ja pamiętam zmianę, jaka zaszła na przykład u nas w oferowaniu domów i kiedyś podkreślało się tę powierzchnię całkowitą, taką dużą, że ten dom jest duży, a potem w jakimś momencie nastąpiło przerzucenie się na podawanie powierzchni użytkowej, która jest no, istotny sposób mniejsza. A przecież każdemu mniejszy dom kojarzy się z mniejszymi kosztami utrzymania. Wróćmy jednak do tego pytania zadanego na początku. Czy warto teraz rozpocząć budowę domu jednorodzinnego, czy też czekać i decydować się później? No, można powiedzieć, że po pierwsze zależy to od Twojej sytuacji rodzinnej oraz od Twojej sytuacji zarobkowej, ale także zależy od tego, gdzie mieszkasz. Jeżeli mieszkasz w jakiejś małej miejscowości lub wręcz na wsi i masz zamiar tam dalej mieszkać, no to tak naprawdę nie ma alternatywy, bo tam na takie budownictwo deweloperskie, wielorodzinne nie ma co liczyć. Możesz liczyć najwyżej, że jakiś deweloper zacznie budować domy, jakieś domki, to też się zdarza, ale tak szczerze mówiąc u dewelopera zazwyczaj jest drożej. Wobec tego, jeżeli chcesz budować i znasz się na tym, potrafisz poprowadzić ten proces budowlany, no to warto chyba samemu rozpocząć tę budowę. Oczywiście też, jeżeli mieszkasz w jakimś dużym mieście, no to musisz pamiętać, że ceny działek mogą być ogromne i bywa też tak, że działka sama, ten goły grunt może być po prostu droższy od domu, który tam wybudujesz. No i wtedy to jest rachunek ekonomiczny, czy chcesz mieszkać w domu, czy chcesz mieszkać w mieszkaniu, czy też chcesz się wynieść pod to duże miasto i tam na tańszym gruncie budować dom, ale wtedy coś za coś, no bo wynosisz się z miasta. Jeżeli cenisz sobie wartość mieszkania w mieście, no to wybór bywa trudny. Jeżeli natomiast okej, mogę dojeżdżać do miasta do pracy, albo w ogóle mogę pracować u siebie w domu, a wolę kawałek przyrody, wolę kawałek trawnika widzieć u siebie, no to zupełnie inny wybór będzie wtedy. Trzeba jednak przyznać, że na przykład w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku koszty materiałów budowlanych w porównaniu z poprzednimi okresami przestały rosnąć, niektórych wręcz spadły i był to dobry okres do rozpoczynania budowy. Jeżeli chodzi o koszty robocizny, no to w zasadzie niestety mamy stały trend rosnący. Po pierwsze, w Polsce tych budowlańców nie ma zbyt wielu, musimy ich importować. Zapisy, kolejki do dobrych fachowców, no takich z polecenia brygad, to są na wiele, wiele miesięcy naprzód. Ponadto też ta robocizna raczej nie będzie chyba spadała w cenie, skoro mamy na razie przynajmniej nie będzie spadała w cenie, skoro mamy trend z ogólnym wzrostem zarobków. Więc jeżeli zarobki rosną ogólnie, to dlaczego miałyby nie rosnąć w budownictwie? Czasami prosicie mnie o to, żebym informował Was, ile kosztuje średnia cena budowy jednego metra kwadratowego domu jednorodzinnego. I pozwólcie, że od tej odpowiedzi ucieknę, a zrobię to celowo, dlatego że każdy z nas może zupełnie inaczej wyobrażać sobie dom jednorodzinny. Jedni będą widzieli dom parterowy, inni wielokondygnacyjny. Jedni o takiej prostej bryle, inni o jakiejś no, fikuśnego kształtu, nazwijmy to tak w cudzysłowie. A im więcej na przykład załamań dachu, czy w ogóle załamań budynku, tym koszt budowy takiego domu jest większy. Poza tym też no, problem standardu tego domu, do jakiego go wykańczasz. Tutaj już można naprawdę poszaleć i rozpiętości cenowe w niektórych grupach materiałów budowlanych to są mniej więcej trzykrotne lub nawet większe.
Więc jak możemy mówić o jakiejś wzorcowej cenie jednego metra kwadratowego domu? Jeżeli na przykład rozważasz w ogóle budowę domu jednorodzinnego, to musisz też pamiętać o tym, że wkrótce nadciągnie zmiana, chyba że coś się zmieni, związana z dyrektywą E T S, a tak umownie i tym, co szeroko się mówi, tak zwanym Zielonym Ładem. Nie wdając się tutaj w jakieś szczegóły, to z powodu rosnących wymagań co do ograniczenia konsumpcji energii, czy też korzystania z tak zwanej zielonej energii, domy po prostu będą droższe w budowie. I to oczywiście w zależności od wielkości tego domu i tak dalej, i tak dalej, te koszty nie będą wyższe o kilka czy kilkanaście tysięcy, ale raczej o setkę albo nawet więcej tysięcy złotych. Ostatnio, co prawda, słyszeliśmy głosy o tym, że już nie ma tego Zielonego Ładu, ale jak na razie nikt jego tak naprawdę nie zlikwidował. Może to zostanie ograniczone, ale pewności nie mam. W oczywisty sposób koszty budowy domu zależą również od tego, w jakim systemie go budujesz. Najwygodniej byłoby oczywiście zatrudnić jakąś jedną ekipę, która wybudowałaby tobie ten dom od A do Z. Niektórzy z Was chcieliby mieć także dom wybudowany według indywidualnego projektu. Jeżeli Was stać na to, no to oczywiście możecie tak robić i to są fajne sytuacje, w których mieszkasz w domu takim, jaki chcesz mieć, ale nie każdego na to stać, wobec tego wiele osób stara się robić taniej. Wiele osób korzysta na przykład z gotowych projektów. Wiele osób też stara się korzystać z modelu budowy domu polegającego na tym, że oni sami organizują na przykład zakup materiałów budowlanych, a zatrudniają tylko ekipy wykonujące pracę. Czasami te osoby starają się również koordynować pracę tych ekip. Oczywiście tak można budować, ale to już wymaga jakiejś wiedzy o procesie budowlanym i tego, żeby nie dać się wodzić za nos majstrom, którzy będą wymyślali różne komplikacje, trudności i argumentowali tym, że muszą dostać trochę więcej niż to było wcześniej umówione.
Albo też takim pseudomajstrom, którzy mało się znają na budowie, za to mają dużo chęci, ale po prostu robią takie błędy, że później to wychodzi wszystko w trakcie eksploatacji budynku. Jeżeli nie znasz się na budownictwie i nie chcesz zatrudnić jakiegoś fachowca, który by nadzorował tobie tę pracę i to tak naprawdę nadzorował, a nie był jakimś na przykład kierownikiem budowy, który służy tylko do tego, żeby przystawić gdzieś tam pieczątkę, no to wtedy może okazać się, że taka pozorna oszczędność jest właśnie pozorna, a tak naprawdę za te błędy zapłacisz albo teraz, już w trakcie budowy, albo później, kiedy będzie trzeba taki dom naprawiać. Są też osoby, które faktycznie mają zdolne złote ręce i czasami z czyjąś pomocą, na przykład kogoś z rodziny, gotowe są wykonać wiele prac samodzielnie. A to oczywiście prowadzi do tego, że koszt takiej budowy dramatycznie spada, bo tak naprawdę te koszty robocizny w budowie domu, no to jest mniej więcej trzydzieści do czterdziestu procent ogólnego kosztu budowy. Na ocenę tego, czy warto budować i ile to kosztuje, wpływa również tempo, w jakim budujesz dom. I tutaj są przykre wiadomości, przynajmniej statystyczne, bo według Głównego Urzędu Statystycznego taki średni czas budowy domu wynosi ponad czterdzieści miesięcy. Prawie cztery lata budujemy dom jednorodzinny przeciętnie. Czyli są osoby, które budują ten dom dłużej i są takie, które budują krócej. A tak naprawdę, jeżeli ktoś by się mocno sprężył i stosował rozsądne technologie, to dom jednorodzinny można wybudować w ciągu jednego sezonu budowlanego. Wydłużanie tego czasu budowy wynika bardzo często z tego, że ktoś po prostu nie ma pieniędzy i buduje, nie chce się bardzo kredytować i buduje sukcesywnie z tego, co mu napływa z zarobków. Poza tym też oczywiście są te kłopoty z ekipami wykonawczymi i po prostu to powoduje rozciąganie procesu budowy w czasie. Jednak jeżeli budujesz coś długo, to można powiedzieć, że masz problem z przewidzeniem tego, co będzie w przyszłości. I jeżeli zaplanowałeś sobie dzisiaj budowanie według jakiejś ceny, to może się okazać, że zmiany gospodarcze sprawią, że Twoja budowa nagle zacznie Ciebie przerastać finansowo.
O tym ryzyku warto pamiętać. Czy zatem bardziej opłaca się budować dom, czy też mieszkać w mieszkaniu, czy też kupić dom na osiedlu deweloperskim? Jak już powiedziałem wcześniej, to zależy. Ja osobiście jestem zwolennikiem domów jednorodzinnych, wolno stojących, na dużych działkach i stojących w takim otoczeniu, nazwijmy to umownie, zielonym. Ale to jest moja preferencja, a Wy możecie mieć zupełnie inne preferencje, zupełnie inne marzenia lub zupełnie inną konieczność, potrzebę mieszkania w jakimś miejscu. Po prostu musisz pamiętać, że tak naprawdę nieruchomości niekoniecznie kupuje się na całe życie i niekoniecznie ten dom, który teraz zbudujesz, będzie Twoim domem na całe życie, więc dostosuj go do swoich obecnych potrzeb, bo przyszłość naprawdę jest trudno przewidzieć. No i też buduj to, w czym chcesz mieszkać. A zresztą, tak jak powiedziałem na wstępie, w niektórych lokalizacjach nie ma alternatywy dla mieszkania niż wybudowanie sobie samemu domu jednorodzinnego. Samemu to znaczy ty decydujesz się na tą budowę, a kto ci go buduje, to już jest inna sprawa, w zależności od tego, ile masz na przykład pieniędzy. Jeżeli interesuje Was rynek nieruchomości, trendy, zmiany w prawie, subskrybujcie ten kanał, piszcie nam w komentarzach też, co sądzicie o budowie domów jednorodzinnych, jak wyglądają Wasze rynki nieruchomości. Zapraszam do zaglądania na stronę symen dwadzieścia cztery kropka p l oraz do zostania naszym patronem. Linki w opisie tego filmu. Cześć, trzymajcie się.